Cześć, witam was bardzo serdecznie, Horzy z tej strony, to oczywiście Orcs Must Die, wracamy do kolejnej mapy, dzisiejsza mapa nazywa się Ciasnota. Wygląda na to, że za przejście poprzedniej mapy otrzymaliśmy maszynkę do mielenia, wygląda strasznie brutalnie, mam nadzieję, że taka właśnie będzie. Odpalmy więc mapę, zobaczmy, o co w niej chodzi.
Popatrzmy. Duży obszar, mnóstwo drzwi, sporo możliwych dróg podejścia. Ale będzie frajda.
Okej, mapa wygląda na dosyć trudną, dosyć skomplikowaną, mamy, o ile dobrze mi się wydaje, dwie bramy, jedną do góry, jedną na dole, prowadzące dwoma totalnie odrębnymi drogami do portala, który jest na środku. Wydaje mi się, że jedynym sensownym rozwiązaniem, właściwie są dwa rozwiązania. Jedno rozwiązanie jest takie, żeby porozkładać tutaj w jakiś sposób zapory, czyli barykady, i po prostu sprawić, żeby wszyscy orkowie szli jedną drogą. Mógłbym zablokować tutaj, sprawić, że orkowie pójdą tutaj, następnie zablokować portal w tym miejscu, sprawić, że wszyscy orkowie będą musieli iść tędy, a następnie wszystkich zabijać tutaj, więc jest to jakieś rozwiązanie. Problemem tutaj może być czas, więc wydaje mi się, że spróbuję innego rozwiązania, czyli totalnie zautomatyzować jedną stronę, na przykład tą, a następnie skupić się samotnie na drugiej stronie, więc cóż, weźmy Księgę Zaklęć, zobaczmy, co nas tutaj czeka. Mamy standardowo orka wojownika oraz kusznika, mamy niestety kobold biegaczy, więc to jest problem, ponieważ oni są strasznie szybcy, zwłaszcza jeżeli walczymy na dwa fronty, jest to duży problem. Mamy goblinów, więc totalnie problematycznie. Mamy ogrów, którzy nie sprawiają problemów, o ile mamy amulet, a na sto procent będziemy mieć ze sobą amulet. Mamy oczywiście piekielnych nietoperzy, e, którzy oczywiście latają, ale w podobny sposób będą ginąć od lodowego amuletu, więc co na pewno weźmiemy? Pas wiatru oraz lodowy amulet, czyli standardowo zapory, czyli barykady łuczników, pułapki spowalniające, maczugę, autobalisty, które po prostu wymiatały w poprzedniej, poprzedniej mapie. Zostały nam dwa sloty. Co mógłbym sobie wziąć? Na pewno... Cholera, nie wiem czy na pewno. Czy chciałbym siarkę? Może zamiast siarki wolałbym kolce. Siarka jest dosyć droga, ja potrzebuję coś, co bardzo szybko zabije kobold biegaczy, a jest tanie, więc może kolce są tutaj dobrym rozwiązaniem. Dodatkowo pozostał mi jeden slot, albo na ściany strzał, albo na paladyna. Wydaje mi się, że paladyn jest tutaj dużo lepszym rozwiązaniem, więc weźmy sobie po prostu paladyna. No i cóż, zacznijmy rozkładać nasze pułapki. Na pewno barykady w tym miejscu.
Na pewno pułapki spowalniające gdzieś tutaj.
To będzie dobre. Ta mi się podoba. To zaboli mnie bardziej niż was. Wróć! No wróć.
Jedna maczuga tutaj. E, później rozłożę sobie tutaj maczugę następną. Na razie przypuszczam, że te pułapki więc nie będą potrzebne. Ja nie mam pojęcia, z której strony orkowie wyjdą najpierw, więc może na wszelki wypadek przeniosę się na drugą stronę, rozłożę sobie przynajmniej dwie barykady z tej strony, jeżeli będzie mnie na to stać, żebym w jakiś sposób mógł się bronić przed nimi tutaj.
Nawet nie będą mieli czasu krzyknąć.
Więc w razie czego mam tutaj przejście, w którym będę mógł się bronić. Druga strona jest w miarę przykryta w tym momencie, zawsze mogę tam podbiec przynajmniej na razie im pomóc. Wydaje mi się, że w tym momencie nie będą wychodzić przeciwnicy z obu bram, będą wychodzić z jednej bramy, więc na razie skupimy się na jednej stronie, nie jest to takie ważne. Poczekamy, co się teraz stanie. Odpalmy hordę i wygląda na to, że wychodzą z tej strony. Wygląda też na to, że wychodzą przeciwnicy biegający, jak i przeciwnicy latający, więc postaram się zdjąć jak najszybciej przeciwników latających, przynajmniej najpierw. Więc ja sobie wezmę amulet. Przeciwnicy latający padli, przełączamy się na kuszę, zdejmiemy kilku, mam nadzieję, headshotami, następnie kilka odepchnięć i wymiana headshot kusza, odepchnięcie, headshot kusza, odepchnięcie, taki jest plan. Nie mam pojęcia, jak ten plan mi wyjdzie, zaraz się o tym przekonamy. Jak na razie idzie ok, żaden z orków nie przeszedł, nie widzę, żeby któryś z przeciwników latających jakimś cudem przeleciał na drugą stronę. Wydaje mi się, że dobrą opcją może tutaj być też amulet, którego troszeczkę poużywamy. Giń! Jeszcze kilku. Ty, ty, ty. Oraz jeszcze wasza dwójka. I to by było na tyle. Mam nadzieję, że przeciwnicy wyjdą w tym momencie tylko i wyłącznie z tej bramy, więc wydaje mi się, że dobrą opcją będzie porozkładanie większej ilości pułapek tutaj. Może pułapki spowalniające. Niestety stać mnie na, tylko na jedną. Miałem rację, przeciwnicy wychodzą tylko stąd. Mamy dwie maczugi, więc one powinny w miarę ich powstrzymać. Ja postaram się troszeczkę posnajpować, ponieważ daje mi to oczywiście dodatkowe punkty. Maczuga po prostu niższy system. Któryś z nich ma alergię na ostrza, więc okej. Bardzo mnie to cieszy. Chciałbym wiedzieć jakimś cudem, co wyjdzie na nas w kolejnej fali. Wydaje mi się, że szybko porozkładamy tutaj
Nie chcę, żeby ktoś ucierpiał, ale ork to nie ktoś.
jakiegoś rodzaju pułapki. Wydaje mi się, że dobrą opcją jest też rozłożenie kilku łuczników z tej strony. I ja uciekam na drugą stronę.
Okej, problem, bo mamy kobold biegaczy. Przypuszczam, że z drugiej strony także wychodzą kobold biegacze, więc ja się postaram ich pozdejmować jak najszybciej. Oj, jeden przeszedł. To było na tyle. Wracam na drugą stronę, upewnić się, że żaden z kobold biegaczy nie przeszedł. Niestety dwójka nam tutaj uciekła, ale mam nadzieję, dam radę ich dogonić. No i cóż, wracam z powrotem tam, gdzie miałem zatrzymywać moich orków. Moja cała taktyka się posypała w tym momencie. Orkowie przeszli przez moją barykadę. Mogę tylko mieć nadzieję, że katapulty po drugiej stronie dadzą radę, właściwie maczugi po drugiej stronie dadzą radę zatrzymać całą tą hordę. Ja w tym momencie mogę się starać bronić tutaj. Może jakimś cudem uda mi się to przeżyć. Staram się wycofywać oraz zdejmować ich, ewentualnie odpychać. W tym momencie staramy się odpychać, ponieważ jesteśmy niebezpiecznie blisko naszego portalu. Okej, przeciwnicy zaczynają się kończyć. Wydaje mi się, że żaden z przeciwników nie przeszedł przez, przez nasz portal. Nadal mamy trzydzieści punktów. Giń! Jesus! Jeszcze ktoś? Okej, ten chyba zemdlał z wrażenia. Okej. Ork zginął, mamy chwilę przerwy, ja postaram się jak najszybciej ją wykorzystać. Wydaje mi się, że dobrą opcją jest więcej łuczników z tej strony, ponieważ kobold biegacze prawie nas zniszczyli tutaj. Dodatkowo wydaje mi się, że dobrą opcją będą tutaj pułapki z ostrzami. Wydaje mi się, że wszyscy przeciwnicy biegną samym środkiem, więc seria pułapek z kolców na samym środku będzie na pewno dobra.
O, i nawet błyszczy. Po tym to wesela się nie dogoni.
Dodatkowo ewentualnie jedna balista, którą moglibyśmy gdzieś tutaj podwiesić, która mogłaby nam pomóc. Niestety chyba nie widzę miejsca na tą balistę, więc może po prostu wypełnimy to miejsce pułapkami z kolców.
Nie chcę, żeby ktoś ucierpiał, ale ork to nie ktoś.
No i cóż, ja wracam na drugą stronę. Odpalam hordę, biorę kuszę i zobaczymy, co tym razem nas tutaj czeka. Wydaje mi się, że przeciwnicy wychodzą tym razem tylko z tej strony, więc popełniłem błąd, wypełniając tamtą salę pułapkami. Mam nadzieję, że uda mi się powstrzymać tych przeciwników tutaj. Możliwe, że jest to jakaś wolniejsza, wolniejsza fala, która da nam troszeczkę odsapnąć od tego, co stało się w fali numer trzy. Tak to przynajmniej wygląda w tym momencie. Jak na razie jest ok, udaje nam się ich tutaj powstrzymać. Wydaje mi się, że będę musiał sobie tutaj rozłożyć jakiegoś rodzaju pułapki spowalniające w tym moim małym przejściu. Oj, jeden z orków uciekł mi tutaj bokiem, ale spokojnie, dajemy na razie radę. Ok, przeszli moje barykady, więc w tym momencie jest to już wojna totalna.
Korytarz jest praktycznie wypchany orkami. Troszkę przylamiłem, ponieważ trafiłem ten kołek na górze, w który nie chciałem trafić. Musimy ich odpychać, ponieważ zaczynamy się zbliżać niebezpiecznie blisko mojego portalu. Kilka headshotów, mam nadzieję. No i cóż, jakimś cudem udało mi się ich zatrzymać. Nie mam pojęcia, czy oni teraz wyjdą tylko z tamtej strony, więc na wszelki wypadek ja rozłożę sobie tutaj kilka pułapek spowalniających.
O, tu, właśnie tutaj.
Poglądam na minimapę. Wygląda, mi się, wygląda na to, że przeciwnicy wychodzą z obu stron, więc ja skupiam się na tej stronie, mając nadzieję, że pułapki po drugiej stronie dadzą radę. Okej, wszyscy przeciwnicy latający z tej strony upadli, więc ja wracam na drugą stronę. E, sala jest wypełniona kobold biegaczami, ale jak na razie żaden przeciwnik chyba nie przeszedł. Wydaje mi się, że kolejna fala latających przeciwników za moment wyjdzie z drugiej strony, więc ja uciekam na drugą stronę. Okej, troszkę przylamiłem. Jakimś cudem dajemy radę. Patrzę na minimapę, wydaje mi się, że nikt nie przechodzi, wszyscy są zatrzymywani w tym wąskim punkcie. No i cóż, kolejna fala za nami. Jak na razie moja taktyka w miarę działa, można by tak powiedzieć. Wydaje mi się, że dobrą opcją w tym momencie będzie rozstawienie gdzieś tutaj paladyna, którego niestety nie mogę postawić. Może tutaj? Nie. Okej, wracam, nie zdążyłem. Zrobię to w przerwie technicznej. W końcu pojawi się ogr. Fuck. Musimy go zdjąć jak najszybciej. Wydaje mi się, że podobny ogr może być po drugiej stronie, więc będę musiał podejść tamtędy i pomóc moim pułapkom, ponieważ nie będą one raczej w stanie zdjąć go od tak. Okej, jak na razie dajemy radę. Patrzę szybko na minimapę. Pułapki po drugiej stronie działają. Nikomu nie udaje się przejść, więc jest jak na razie ok. Wydaje mi się tak czy inaczej, że będę musiał umocnić drugą stronę. Pułapki spowalniające po tej stronie były definitywnie dobrym wyborem, ponieważ pozwala mi to ich zatrzymać w tym miejscu. Kilka headshotów. Szybkie spojrzenie na minimapę. Wydaje mi się, że druga strona już praktycznie nie istnieje, więc została tylko grupa tutaj. Jest to fala numer sześć, więc mam nadzieję, że po tej fali będziemy mieć czas na małą przerwę techniczną, kiedy będziemy mogli przemyśleć naszą taktykę tutaj na szybko. Mamy małą przerwę, mamy dużo funduszy, więc cóż, wracamy tutaj. Ja chciałbym, jak już mówiłem, w pełni zautomatyzować tą stronę, więc cóż, na pewno, na pewno więcej łuczników na górze.
Mój łuk należy do ciebie.
Wydaje mi się, że dobrą opcją może być też postawienie w tym miejscu barykady, żeby orkowie nie mogli przejść tutaj i nie zaatakowali moich łuczników.
A co powiecie na to?
Wydaje mi się, że kolejną dobrą opcją może być tutaj postawienie w tym miejscu kolejnej maczugi. W razie gdyby któremuś z orków udało się przejść, będzie na niego tutaj czekała kolejna niespodzianka. Mam nadzieję, że taka ilość pułapek wystarczy do praktycznie zatrzymania tej strony, więc ja wracam na drugą stronę i w tym momencie zacznę sobie pomagać z tej strony. Kolce tutaj.
Ale będzie ubaw.
W sumie mogę praktycznie wypełnić tą salę kolcami.
Pułapki rządzą!
Kolejną dobrą opcją może być rozłożenie kilku autobalist z tamtej strony. To było niestety na tyle, jeżeli chodzi o moje fundusze. Ja odpalam sobie hordę i zobaczymy, co się teraz stanie. Widzę, że mamy tutaj dużą grupę kobold biegaczy. Ja mogę mieć tylko nadzieję, że moi łucznicy, jak i moje pułapki po drugiej stronie dadzą radę powstrzymać tą wielką grupę. Jak na razie nasz medalion spisuje się idealnie, jeżeli chodzi o tą stronę. Ta strona jest bezpieczna, więc wracamy tutaj. No i cóż, zajmijmy się tymi orkami. Autobalista po prostu niszczy.
Ma ktoś papierową torbę?
Oczywiście standardowo zapomniałem zainwestować w tkaczki, które chciałem zainwestować wcześniej. Patrzę szybko na minimapę. Wydaje mi się, że wszyscy przeciwnicy są praktycznie powstrzymywani po drugiej stronie przez moich łuczników, jak i przez pułapki. Rzadko któremu udaje się dojść do maczugi. Jeżeli któryś dochodzi, to po prostu ginie od razu. Więc wydaje mi się, że na razie mamy to w miarę pod kontrolą. Okej, fala numer siedem za nami, fala numer osiem przed nami. Nie mogę wybrać niestety menu tkaczek w tym momencie, więc prawdopodobnie będę musiał poczekać do przerwy technicznej po fali numer dziewięć. Nie wiem, czy to był najlepszy ruch, ponieważ wykorzystałem dużo mojej many, którą prawdopodobnie, która byłaby mi potrzebna na przeciwników latających, jeżeli oni tutaj gdzieś wyjdą za moment. Łucznik poległ, czyli przeciwnicy doszli jakimś cudem do moich łuczników. Ewentualnie zostali oni z... No tak, prawdopodobnie mój łucznik został zdjęty przez któregoś z kuszników, więc może nie jest to aż tak tragiczna sytuacja. Rozłóżmy więcej autobalist, które po prostu tutaj strasznie nam pomagają. No i czekamy, co tym razem na nas wyjdzie. Mamy kobold biegaczy po obu stronach.
Ja zerkam tylko na drugą stronę, czy moje pułapki spełniają swoje zadanie. Oj, troszkę przylamiłem, ale spokojnie. Ten prawie nam uciekł. Odepchnijmy więc tą grupę. Spojrzenie na minimapę sprawia, że jestem strasznie radosny. Druga strona jest po prostu idealnie chroniona, przynajmniej na razie. Odepchnijmy tych, przełączmy się na amulet, zdejmijmy przeciwników latających. Autobalista jak na razie wymiata. Oj, przeciwnik latający nam tutaj gdzieś ucieka, ale niedługo. Mała grupa tutaj. Nadal trzydzieści punktów portalu, nadal ok. Mamy przerwę techniczną, więc ja przychodzę do tkaczek. Tkaczka żywiołów.
Weź mnie i wykorzystaj. Nie będziesz żałować.
Oczywiście, że tak. Potwierdzam. Nie wiem, co mógłbym jeszcze tutaj porozkładać. Wydaje mi się, że mogę uciec na drugą stronę i ewentualnie porozkładać więcej autobalist w tym miejscu.
Masz tu prezent. I ty też. I ty też.
Okej, nie widzę opcji, żeby jakikolwiek przeciwnik mógł w tej chwili przejść, ewentualnie będzie to ogr, więc odpalam sobie hordę. Z drugiej strony prawdopodobnie wychodzi ogr. Ja zerkam tylko szybko, czy moi przeciwnicy dadzą sobie z nim radę. Możliwe, że będę musiał podbiec tam i im pomóc, ewentualnie spróbuję go złapać tutaj w tej głównym holu. Ogr doszedł do maczugi i chyba poległ, ponieważ widzę, że jego kropeczka zniknęła. Więc jestem spokojny, że tamta strona się utrzyma. Jeżeli tamta strona była w stanie zniszczyć ogra, to będzie w stanie wytrzymać praktycznie wszystko. Spokojnie odpychamy tą grupę, pomożemy sobie amuletem. Jest to fala numer dziesięć, więc jeszcze dwie fale przed nami. Możemy przejść na drugą stronę, pomóc drugiej stronie, która widzę radzi sobie w miarę ok, ale możemy tutaj przejść i po prostu zrobić to szybciej, zaoszczędzić trochę czasu.
Tak się to robi.
Wydaje mi się, że nie ma sensu tutaj rozkładać więcej jakichkolwiek pułapek. Mogę wrócić tutaj, rozłożyć kilka autobalist w tym miejscu. Ok, poszedłem do złego portalu, rozłożyć kilka autobalist w tym miejscu. Obrócić się i bronimy się przed tym, co tutaj na nas wyjdzie. Wychodzą na nas dwa ogry. Wydaje mi się, że nie będzie to żaden problem dla nas. O ile tylko będę miał wystarczająco many. Przeciwnicy zamrożeni, a następnie atakowani przez autobalistę. Druga strona widzę, że jest praktycznie czysta. Zostało dwójka tutaj, jeden. No i pojawia się wielka grupa ogrów. Wydaje mi się, że sensowne jest tutaj atakowanie ich moim amuletem, żeby zrobić to jak najszybciej.
No i cóż, doszli do naszej barykady, więc pozwolimy im wejść tutaj, następnie odepchnięcie i przełączamy się na kuszę. Kilka headshotów.
O tak, jestem boski!
Cóż, co moglibyśmy jeszcze zrobić? Możemy porozkładać więcej pułapek.
Masz tu prezent!
Fala numer dwanaście przed nami.
I ty też!
Wydaje mi się, że pułapki były dobrą opcją, ponieważ mamy tutaj kobold biegaczy, którzy mam nadzieję zginą od ostrz moich pułapek. Dodatkowo mamy oczywiście falę latającą. Bum, bum. Szybkie zerknięcie na minimapę. Wydaje mi się, że pułapki po drugiej stronie, jak i łucznicy po prostu niszczą. Nic nie przechodzi. Nadal mamy trzydzieści punktów naszego portalu. Ja czekam na podładowanie mojej many, żeby mógł wykorzystać, powiedzmy, mój amulet. Czy to są już ostatni przeciwnicy? Jakimś cudem rozłożyłem sobie tam barykadę, ale okej. Czekam na więcej przeciwników. Okej, to był błąd. Moje autobalisty niszczą. Błędem było rozłożenie e, barykady w tamtym miejscu. Giń! Giń! Może mogę mu pozwolić podejść bliżej, żeby zajęły się nim autobalisty. W międzyczasie próbować sprzedać mu kilka headshotów. Wydaje mi się, że podobny ogr w tej chwili wychodzi z drugiej strony. Kolejny ogr. Możliwe, że będę zmuszony, żeby biec na drugą stronę, żeby pomóc moim pułapkom, jeżeli jest tam grupa ogrów w tej chwili. Okej. Któremuś przeciwnikowi udało się przejść. Przypuszczam, że jest to ogr. Zdjęliśmy go bez najmniejszego problemu. Dzieła dokończyły nasze autobalisty. Mam nadzieję, że wyrobiliśmy się w odpowiednim czasie. No i cóż, jak zawsze pięć czaszek. Zobaczmy szybko statystyki. Średnio osiemnaście minut. Prześlizgnęliśmy się w szesnaście minut czternaście sekund, mimo chaosu momentami, mimo troszeczkę nieogarnięcia. Udało nam się to zrobić. Mam nadzieję, że taktyka, jak i mój gameplay wam się podobał. Dzięki wielkie za uwagę, trzymajcie się ciepło i do usłyszenia. Cześć!